tysiąc I Q akcja kwadratowa. Co to jest za akcja? A, to byli jak z Kubą i z tym, i z Evronem byli na górze. I tu Evron spadł chyba?
Ostatnia strzała. Hmm. Jak to rozegrać? Są według.
To jest to jak Evron chyba spadnie.
Szkoda, że lawy nie mogę postawić, bo to jest maksymalny poziom.
Halo, trochę głośniej?
To jest poziom dwieście pięćdziesiąty szósty.
To już jest najgłośniej. Co? Pierdzielisz.
Szósty.
Pierdzielisz. Dobra, czat. Teraz już uważam, że te mechanty faktycznie nie są ustawiane, czat. Jeżeli ziomek... Czat, to jest... On ma jedną perełkę i jeden blok. Jakim cudem? Nie!
Kurde. Niedobrze.
On miał dosłownie kilka sekund na reakcję. No tak, no czat, możemy policzyć, ile sekund miał na reakcję, uwaga.
dwieście pięćdziesiąty szósty.
Nawet pot mu się na czole nie pojawił, dla niego to codzienność.
Raz, dwa... Miał sekundę na reakcję, czat. Sekundę miał na reakcję. Bo już w drugiej sekundzie rzucał perłę. Sekundę na reakcję. Raz. I już rzucał perłę, czat.